Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy faworki. Przepis tradycyjny i bardzo smaczny. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tych pysznych faworków. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Ciasto na faworki można śmiało zagnieść na stolnicy. Ja do wyrabiania ciasta użyję robota. Do misy robota wsypuję pół kilo mąki pszennej tortowej. Do tego 5 żółtek, 2 łyżki gęstej kwaśnej śmietany, u mnie 18%, 1 łyżka octu i będziemy wlewać jeszcze śmietanę 30. Podczas wyrabiania ciasta będę dolewała śmietanę 30. Ciasto już się pięknie wyrobiło, teraz odłożymy je na stolnicę. Jeszcze chwilkę powyrabiamy i odłożymy, aby odpoczęło. Ciasto nakrywam miseczką i odkładam je na 15 minut, aby odpoczęło. Zrobi się teraz elastyczne. Ciasto dzielimy na 3-4 porcje i z każdej porcji rozwałkowujemy cienkie blaty. Następnie wykrawamy z tych blatów faworki. I teraz nasze ponacinane prostokąty przeplatamy, aby powstał faworek. Proszę. Wspaniały. Faworki smażymy z jednej i drugiej strony na złoto. Olej musi być nagrzany. Faworki wykładamy na talerz wyłożony ręcznikami. Z przepisu wyszło 3 talerze wspaniałych faworków. Teraz posypujemy je cukrem pudrem. Jeszcze spróbujemy faworki. Bardzo smaczne. Faworki są przepyszne, kruche i suche w środku. Smak mają rewelacyjny. Ciasto na faworki wałkujemy bardzo cienko. Wtedy one ładnie się smażą, są kruchutkie i ładnie rosną. Naprawdę są przepyszne. Polecam Państwu ten prosty przepis na faworki. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.